Ełccy pedagodzy i animatorzy ruszają na ulicę już po raz kolejny. Po czteromiesięcznym szkoleniu przygotowującym do pracy streetworkera są gotowi, by wyjść na podwórka. Pedagogika ulicy to forma pracy socjalnej, gdzie kontaktu szuka się w miejscach najczęściej odwiedzanych przez młodzież. W pierwszym etapie pracy pedagodzy będą starali się nawiązać kontakt z grupą zagrożoną wykluczeniem społecznym, wykorzystując umiejętności zdobyte w czasie szkolenia. Projekt Ełckie Centrum Rewitalizacji to program rewitalizacji społecznej.
Pomysł zrodził się z naszych obserwacji, które pokazały, że jest bardzo dużo dzieci, bardzo dużo młodzieży, które nie bardzo wiedzą, co mają ze swoim wolnym czasem zrobić. Nie na wszystkie takie zapotrzebowania odpowiadają oferty szkół, oferty stowarzyszeń.
Głównym celem projektu jest aktywizacja minimum 150 młodych osób w wieku od 10 do 20 lat, po to, by zagospodarować im wolny czas. Jak wiadomo, początki zawsze są trudne, zdobycie zaufania i przełamanie pierwszych lodów to prawdziwy sprawdzian umiejętności pedagogicznych. Grupy młodzieży są różne i sposób podejścia, który sprawdził się wcześniej, przy innej może nie przynieść efektu. Jak przyznają pedagodzy, są bardzo ciekawi nowej pracy.
Zaczynam z bardzo pozytywnym nastawieniem, z dużą radością i z ciekawością przede wszystkim osób i siebie, jak się w tym sprawdzę. Obaw mam dużo, dotyczą, nie wiem, praktycznie wszystkiego. Od bezpieczeństwa poprzez, nie wiem, akceptację, sprawdzenie swoich umiejętności, jakiś poziom wiedzy.
Praca pedagoga zaczyna się od określenia miejsca, gdzie najczęściej przebywają młodzi ludzie i w jaki sposób spędzają czas wolny. Ryzyko odrzucenia przez grupę istnieje zawsze, by jednak takich sytuacji było jak najmniej, warto coś od siebie dać.
Na przykład dobrym sposobem jest wejść po prostu z jakąś zachętą, nie? Czy na przykład czy z piłką, czy z jakąś możliwością pójścia gdzieś, czy z jakimiś dziwnymi gadżetami, nie? Jeśli ktoś umie chodzić na szczudłach, to ze szczudłami, czy coś takiego, nie? No i na początku to jest po prostu animacja czasu wolnego przez dłuższy czas, dopóki się nie zdobędzie zaufania.
Jak opowiada Bartek, w swojej dotychczasowej pracy przyszło mu zaczynać znajomość dwa razy i za każdym został pozytywnie zaskoczony reakcją młodzieży.
Jak do starszych podszedłem, się stali w klatce i po prostu wszedłem, powiedziałem, że jestem Bartek Chojnowski, jestem pedagogiem ulicznym i po prostu mam taką możliwość, żeby spędzać z wami czas w jakiś sposób kreatywny i coś porobić razem, to byli zadowoleni, nie? I tak samo tutaj z tą młodszą grupą było bardzo podobnie. Tylko że tutaj już wszedłem z narzędziami animacyjnymi i dzieci przyszły, część sobie poszła, część została.
Praca streetworkera wymaga hartu i odporności psychicznej, bo mogą zdarzyć się różne sytuacje, które niejednego zaskoczą. Działania pedagogów będą trwały do końca października.